You look like the cat that swallowed the canary.
Wyglądasz jak kot, który połknął kanarka.
Right.
Wszystko skrupia się na mnie.
I'm the one with all the problems, right? No honor, no morals.
Jestem złym człowiekiem, złą matką, złą żoną.
I'm just a bad person, bad mother, bad wife. Isn't that what you always
Ciągle to powtarzałaś.
If you have something you want to say,
Jeśli chcesz mi coś powiedzieć, słucham.
said? Well, it seems to me that I'm not the only one in this family with a dirty
Wydaje mi się, że nie jestem jedyną osobą w tej rodzinie, która skrywa brudne sekrety.
You lying, self-righteous hypocrite.
Ty hipokrytko.
After all these years, listening to your accusations and your insults and your lectures on integrity and honor, you always thought that you were better than me, Stephanie.
Przez tyle lat słuchałam twoich obelg i kazań na temat moralności i honoru. Zawsze uważałaś się za lepszą ode mnie.
But you're not.
Ale nie jesteś lepsza.
You are just a liar.
Jesteś zwykłą kłamczuchą.
You lied to your son, and now you're lying to Eric.
Okłamałaś własnego syna, teraz okłamujesz Eryka.
You have known for over a year that Eric is not Ridge's father.
Od ponad roku wiesz, że nie jest ojcem Ridge'a.
Look at you, trying to come up with a way out.
Teraz nie wiesz, co zrobić.
Should you deny it?
Wszystkiego się wyprzeć?
Should you lie?
Skłamać?
Well, why not?
Czemu nie? W końcu robiłaś to przez tyle lat.
Seems to be a way of life for you, all of these years. All of these years.
obviously Massimo didn't say.
Najwyraźniej Massimo nie powiedział ci wszystkiego.
Oh, no, I heard more.
Wiem wystarczająco dużo.
I didn't know that.
Nie wiedziałam, że to on jest ojcem Ridge'a.
And why should you?
Spałaś z nim 9 miesięcy przed przyjściem na świat Ridge'a.
Just because you had sex with him 9 months before Ridge was born. You knew when you married Eric.
Wiedziałaś o tym, kiedy wychodziłaś za Eryka.
No.
Nie.
It was a trick.
Zastawiłaś na niego pułapkę.
You were pregnant out of wedlock, so you seduced him.
Byłaś w ciąży.
No.
Postanowiłaś go uwieść. Nieprawda.
Well, I don't believe you.
Nie wierzę ci.
Why should anybody believe you ever again?
Dlaczego ktokolwiek miałby ci uwierzyć?
Eric would have married him.
Eryk ożeniłby się z moją matką. A ja i moje rodzeństwo dorastalibyśmy w kochającej się rodzinie.
She would have been a divorced. And my brother and I would have grown up in a nice, loving, warm family home with every advantage.
What fantasy are you living in here?
Ponosi cię fantazja.
God, you cheated her, Stephanie. You cheated us because of your sick, selfish behavior.
Oszukałaś ją, oszukałaś nas, bo byłaś egoistką.
It's all right.
Ale nie szkodzi,
It's all right. Because you're finally going to get what you have coming to you.
bo w końcu dostaniesz to, na co zasłużyłaś. Już ja się o to postaram.
And I'm the one who's going to bring it on.
Whether you can believe it or not, I was stunned when the doctor said that it was medically impossible for Eric to be Ridge's father.
Możesz mi nie wierzyć, ale byłam zdumiona, kiedy lekarz mi powiedział, że Eryk nie może być ojcem Ridge'a.
Is that so?
Czyżby?
Yes, that's so.
Nie kłamię.
Yes, that's so. It's the truth.
Well, I've been through something quite similar.
Przeżyłam coś podobnego, kiedy się okazało, że Eryk jest ojcem Bridget.
You recall. When we discovered that Eric was the father to Bridget.
Przypominasz sobie?
You remember that, don't you? I certainly do.
A przez cały czas sama ukrywałaś prawdę.
And this whole time you had a secret of your own.
No, I didn't know.
O niczym nie wiedziałam.
So there was no secret.
Stephanie, there was a secret.
Nawet jeśli nie byłaś pewna, że Massimo jest ojcem Ridge'a, istniało duże prawdopodobieństwo, że może nim być.
Even though you weren't sure that Massimo was his father, you knew there was a damn good chance he could have been. So now you commit the same crime I did.
Popełniłaś ten sam błąd, co ja.
But did you ever show me any sympathy?
Ale czy kiedykolwiek okazałaś mi współczucie?
Oh, my God. Now you're going to be the victim here?
Teraz robisz z siebie ofiarę?
You're the one that breaks up my marriage?
To ty niszczysz moje małżeństwo,
A marriage based on a lie.
You seduced both of my sons, and now here you are at it all over again.
małżeństwo oparte na kłamstwie. Uwiodłaś dwóch moich synów i jeszcze ci mało.
Well, now we know what the boys find so appealing, don't we?
Teraz wiemy, co lubią chłopcy.
They want a girl girl, very dear old dad.
Chcą dziewczyny, która wyszła za starego, poczciwego tatusia.
You and I
Obie mamy wiele wspólnego.
Except for one very important difference.
Ale pod jednym względem się różnimy.
I never pretended to be a pattern of virtue.
Ja nigdy nie uważałam się za wzór cnót.
You have no idea
Nawet nie wiesz, jak podle się czułam.
how small you made me feel, Stephanie. But by God,
Ale bez obaw.
you are certain.
Wkrótce się dowiesz.
As though I worry about what you think.
Nie dbam o to, co o mnie myślisz.
You don't. What about the women in your garden club?
A twoje przyjaciółki z klubu?
Your charitable board?
Z organizacji dobroczynnych, z kościoła?
They're going to love this, right?
Wezmą cię na języki.
You'll be the talk of the town.
Będziesz na ustach wszystkich.
You want to take this.
Chcesz to ujawnić publicznie? A jak myślisz?
What do you think?
I think you need to calm down and really think this through.
Zastanów się, co robisz.
Who are you going to Eric.
Tylko skrzywdzisz Eryka.
Eric. I will be setting Eric free.
Uwolnię go od ciebie.
He deserves something much better than you.
Zasługuje na coś więcej.
He deserves to lose his son.
Straci syna.
Oh, God, Stephanie, that's not going to work.
Daruj sobie.
Ridge doesn't want this to come out.
Ridge nie chce, żeby prawda wyszła na jaw.
He's going to be real furious with you.
Będzie na ciebie zły.
He will understand.
Zrozumie.
What? That you're going to subject everyone that he loves, his father, his children, to this terrible scandal?
Narazisz wszystkich, których kocha. Jego ojca, dzieci, na ogromny skandal.
Your scandal, not mine.
Ty będziesz temu winna.
No, this is going to affect you too.
Ty też na tym ucierpisz.
Brooke, there are things that you don't know, things that will come out.
Są sprawy, o których nie wiesz, które wyjdą na jaw.
You'll be sorry.
Wierz mi, pożałujesz tego.
Believe me, you will really be sorry.
Are you threatening me?
Grozisz mi?
No, I'm trying to tell you.
Ostrzegam cię.
No! No, Stephanie, you're not telling me anything ever again.
Milcz. Robi mi się od tego niedobrze.
This whole thing makes me Absolutely sick that you pretend you're somebody that's so special, so dignified and refined.
Uważałaś się za nie wiadomo kogo.
Yeah, the whole time.
W niczym nie różnisz się ode mnie.
The joke has been on me because you are no different than I am.
Jesteś dziwką, kłamczuchą i hipokrytką.
You are a liar. You are a hypocrite. I don't give a damn about anything.
Zrobię wszystko, żeby ludzie się dowiedzieli, jaka jesteś naprawdę.
I'm going to make sure that the whole world knows about you.